Teorie opisane w tej książce obecnie są wykorzystywane w pozyskiwaniu klientów i tworzeniu ofert. Pokażę Ci 8 koncepcji, które możesz wykorzystać w swoim biznesie. Numer 1. Ogranicz liczbę opcji. Zbyt wielki wybór może przytłaczać Twoich klientów i sprawiać, że trudniej im podjąć decyzję. Numer 2. Personalizuj oferty. Opieraj się na zrozumieniu preferencji klientów, dostosuj swoją ofertę do ich indywidualnych potrzeb. Działając w oparciu o wiedzę z psychologii wyboru, możesz stworzyć spersonalizowane rekomendacje, sugestie, które ułatwią klientom podjęcie decyzji. Numer 3. Upraszczaj porównywanie Twoich produktów lub usług. Pomóż klientom zrozumieć, jakie są różnice między produktami lub usługami, aby ułatwić im dokonanie wyboru. Numer 4. Opowiadaj o swoich sukcesach. Proś o rekomendacje. Wykorzystaj historię zadowolonych klientów, aby pokazać, jak Twoja oferta przyczyniła się do rozwiązania ich problemów lub spełnienia oczekiwań. Numer 5. Ogranicz ofertę czasowo lub ilościowo. Wykorzystaj psychologię niedostępności. Prezentując swoje oferty, ogranicz je czasowo lub ilościowo. To może zachęcić klientów do podjęcia szybciej decyzji, aby nie stracić okazji. Numer 6. Dostarczaj dodatkowe wartości. Skup się na dostarczaniu wartości dodatkowej, która wyróżni Twoją ofertę wśród konkurencji. Numer 7. Pytaj klientów o ich preferencje. To pozwoli Ci zrozumieć, które elementy oferty są najważniejsze dla Twojej grupy docelowej. Numer 8. Wspieraj klienta w procesie decyzyjnym. Zapewnij klientom wystarczająco dużo informacji, aby mogli dokonać świadomego wyboru. Wykorzystanie koncepcji z książki Barry'ego Schwartza Paradoks wyboru wymaga subtelności i empatii w stosowaniu. Celem jest ułatwienie klientowi procesu decyzyjnego, nie zaś wprowadzanie go w błąd czy manipulacja.